O, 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 uważaj tat. No i co teraz? O kur...
Uwaga!
Wiedziałem, że tutaj coś będzie.
O, siemanko! O!
O chuj.
Dobra, chłopaki, i odwra... Ty k*** debilu je...
<laughs> Panowie.
Eee...
O kurwa.
Dole.
<laughs> Ja dole. Ty kurwo ty. Mam ciarki, mam ciarki. O, jeszcze większe mam. Słuchajcie, idziemy panowie, labor...
Czekaj, bo ja... Czekaj, bo...
Weź gana swojego.
Czekaj, o.
O, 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 uważaj tak. Co to za k***a początek odcinka? Ja pier... Co tu się k***a stało? Pajzon! To oni się oboje wywali? Nie. Co za debil. Pajzon!
Kamu.
Chodź. Stary, co to było w ogóle na samym starcie?
A ja mówiłem, że widzę cień! Mówiłem, że widzę cień!
No, tam gadasz. Siema! Dawaj.
Idź ze śladami białego.
Białego pokarmu. Co?
Krycha dostał jumpscare, a nie jego wina, idziemy go zespić.
O, a my też! Możesz mi opnąć, kolego, ale ja się chyba już stąd... O. Popoczki moje, znowu, znowu was muszę respić! Oh my god. Dobra, tu.
Jest, dobra.
Skibidi, łopi, papi.
Dobra.
Ej, ja też znalazłem, ja, ja nie znalazłem, ja nie lazłem za tobą, nie wiedziałem, gdzie ty polazłeś.
Pumbo, rumbi. Tutti,
Parucho.
A to ja pierwszy tu byłem.
tutti frutti. Tutti frutti, pupu.
Ty to k*** grę pamiętała, nie?
Tutti frutti. Dobra, jesteśmy.
Dobra. To widać.
Laboratorium. Zbadaj laboratorium, stary księżyc, kradniemy. I ty...
Ja mogę ją zbadać, jakby co.
Chciałbyś ją zbadać, prawda? Co drugi Polak by chciał. Więc to ten księżyc, którego... Dobra, słodki, ale malutki, no to prawda.
No to jak k***ana.
E.
Partnerem odcinka jest strona Hellcase. Strona, na której zdobędziesz nowe skiny do C S dwa. Otwieraj lootboxy z mega dropami, graj w bitwach z innymi graczami lub botami na własnych zasadach lub dołączając do nich. Twórz kontrakty za pomocą zdobytych skórek i połącz kilka skinów w jeden lepszy. Wykonuj mega łatwe zadania i odbieraj za nie codzienny bonus. Leveluj swoje konto, otwierając lootboxy, za które dostajesz expa, a w zamian będziesz mógł odebrać darmowe nagrody, codzienne skrzynki oraz wziąć udział w tygodniowych giveawayach. Dołączaj do mnóstwa giveawayów na darmowe skiny. Skorzystaj również z zakładki Wartag, gdzie możesz kupić agenta, który zarabia ci punkty Wartag, za które możesz otwierać darmowe skrzynki ze skinami.
Dodatkowo na stronie jest Covert Easter Event.
Korzystając z kodu JAWAAN dostaniecie zero przecinek siedem dolara dla nowych użytkowników i dziesięć procent bonusu do doładowania na stronie. Korzystaj z wielu form płatności, takich jak płatność kartą, skinami, krypto, PayPal czy wieloma innymi. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam na stronę z kodem JAWAAN. Dziękuję Hellcase za możliwość współpracy i zapraszam do oglądania.
Ej, ale trzeba do tego elewatora chyba zejść, bo to on prowadzi...
No to jest ten sam elevator.
Nie, on imo prowadzi... On imo prowadzi do tego.
Na trzecie piętro to jest.
Pierwsze piętro, drugie piętro... A rzeczywiście.
Że tam pod spodem też są rzeczy. Weź drugie, weź drugie zaznacz. To, będzie, to będziemy w dół zjeżdżać.
I mu powinno tak być, no.
Patrzcie.
Ale nazywa, nazywała się winda trzecie.
Patrz.
Ta.
Jesteśmy tu.
A, drugie, trzecie piętro laboratorium.
Okej. Brama na niższe piętro jest zamknięta na wiele dźwigni. Muszą zostać aktywowane jednocześnie.
Mam dźwignię.
O, okej, dobra. Muszą zostać aktywowane jednocześnie!
Co?
Nie wiem. Magma. To atakuje Pajzona.
Dobrze, że powiedział na nie nas.
Uwaga!
Siema. Jak tam? Magmowy stworku.
Goni mnie magma kulka.
Ej, to nie trzeba na górze w tym samym momencie kliknąć dźwigni? Ile mamy miejsc na dźwignię w tym tym?
A, dobra, Iwan, zostań tu.
Na górze właśnie o to chodzi, o tym mówiłem. Właśnie tam jest napisane, żeby w tym samym momencie użyć dźwigni.
Tak, wszystkich na każdym piętrze!
A, no i...
Tam też jest taka dźwignia, tylko ten k***a jechał.
No dobra, no... Ty no, ta winda jedzie, czy to ona się toczy?
Bo ch**, marnujecie k***, pojechałem na trzecie piętro, żeby k***, trzy dźwignie na raz, a wy k***, jesteście debilami i
Tam jest jedno.
Tam jest jedna, tu
klikacie mi z powrotem?
Czekaj, bo trzeba zobaczyć, gdzie są dźwignie, czy na...
jest druga.
Ja pierdolę.
I... I trzecia będzie na trzecim.
Zaraz pojedziecie, k***y.
No, Puzonik się zesrał w majtki.
Tego, bo nie mogła trzymać, przez co mamy dodatkowe dwie minuty roboty robienia niczego.
Dobra, pamiętajcie, na trzy cztery k***a, na każdym tym ma być kliknięte.
Dobra, to ja idę na drugie, jedź na, na pierwsze.
Dajcie znaka na Discordzie, jak będziecie gotowi.
Ej, a gdzie jest kur... dźwignia na tym piętrze? Słychać mnie?
Nie.
Ta, jesteś?
Czekaj chwilę, bo kur... tu ta dźwignia była.
Szukaj na ścianach, dookoła przebiegnij.
Czekaj, bo mnie gonią.
No to było za tą ścianą z tymi nami.
Ej, oni mnie gonią, dobra. Poczekajcie, bo ja se kur... Dobra, panowie. Jak powiem trzy, dwa, jeden, to od razu naciskacie, bo ja robię speedruna przez to.
Dobra.
Lecę, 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 lecę. trzy, dwa, jeden. Sp***am dalej. Uuu!
O!
Macie? Jest?
Otworzona brama, otworzona brama jest u mnie.
Gdzie? U ciebie?
Na dole, na dole, do mnie dawać, do mnie dawać.
Dobra, lecimy! No kur... jaki cel! No co się kur... cieszysz, słyszę cię! Kur... się. Co za kur... Co za kur...
Prujesz, co?
wredny <laughs> kur...
Przecież ja byłem po drodze, ja to potem ty jedziemy na dół.
Nie, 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 ja chciałem być pierwszy.
A ty się prujesz jeszcze, ty, jak stare gacie.
Ja chciałem być pierwszy. Ja chciałem być pierwszy, posłuchaj mnie. Siema, gitarka!
Siemano.
Otworzyło się.
O, e!
Jest.
Nie, no tu są deal... Jest ostro. What the fuck? Co to kur... było?
Trzeba na ścianę sobie stać w kulce. Siema, małe glucie.
A, że w kulce mamy stać.
Dobra, co mam zrobić, chłopaki?
Czyli on jest nieśmiertelny dzięki tej kulce?
Brzmiałoby to jak jakieś dobre zadanie.
Ja p***dolę, resp jest na samej górze, stary.
Zrespi.
Resp jest na drugim piętrze, na początku, tam gdzie te potwory. Dobra!
Cześć!
Cześć, nie wychudź, nie wychudźmy ze swojej Krystianka, bo to nas zostali.
Tak. Tak, no niestety, lekko padliśmy.
Czemu ty umarłeś?
<laughs>
Czemu ty, Iwan, umarłeś? Coś się zabiło?
Bo nie byłem w ko kole też.
Dobra, dawajcie na schody, na schody, na schody, bo tutaj są schody, tutaj są schody.
Dobra, biegnę obok Krystiana.
Dobra, są schody, a jestem młody.
I lubisz lody.
Nie, nie lubię lodów, tatusia.
Okej.
No let's see, let's see.
Szukamy drugiej płyty elektrycznej.
I te gówna jeszcze takie są do tego.
Tu jest ten, do wzięcia rzeczy.
No to potem to ja to zrobię potem.
Chcecie itemy jakieś?
Tu jest do wzięcia rzeczy. Ja biorę.
A, kryształ! A nie, bo tylko jeden może być.
Skaner przedmiotów biorę.
Czekajcie, bo tutaj trzeba tą płytę elektryczną zrobić.
Ty, tu jest... O kur... mój stary. Ej, tu pchnij! Ej, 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 stój! Pchnij!
No co?
No k***a, to mówię, że jest kilka takich.
To jest... Uuu, co to za cel?
Nie wiem, Mati nie żyje, idziemy na dół.
Mati nie żyje? Tu dawaj, respimy go.
Nie możesz. A nie, Mati żyje.
A żyje co?
O, jestem.
A, czyli na górze nie musisz, czyli nie możesz tylko podchodzić do księżyca.
Ej! Ja wiem już o co chodzi! Ja wiem o co chodzi, to trzeba pchnąć na te miejsca!
O co ci chodzi?
To trzeba pchnąć na te miejsca!
No tak, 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 tak.
Obok księżyca tylko nie... O.
O kur... No jaki pies, co on tu robi?
Jedno jest.
Ale komodo. O d*** kur... Ja dole. Dobra, no jest ten pajac obok mnie!
O, już mnie k***.
Nie, to ty się wi... Idę!
O, sztakę zespij szybko klikiem.
Już kulę wziąłem.
Dobra, został nam jeden.
Dawaj.
Jeden, gdzie był ten jeden jeszcze?
Trzymaj krycha.
Gdzie był ten...
Trzymaj krycha, kryształ.
Został nam jeden tutaj. Krycha.
Dawać ten jeden, dawać ten jeden.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Na dole! Na dole on jest!
On, on był na dole?
Tu na dole, jak chcesz go
Dobra, to
Tak.
przetransportować?
chodźmy wszyscy.
Ale jak chcesz go przetransportować?
No przeniosę, kur...
E, popchnąć.
chodź.
No popchnąć jak po schodach?
No, a co?
Gdzie on jest?
O, ginę, ginę, ginę! Kur... Ja dole, myślałem, że tu jest przejście.
Iwan nie żyje?
Tak, bo nie umie chodzić. Nie patrzył, gdzie jest za zakres.
Na pewno wepchnę.
Ja.
O!
<laughs>
Czekaj, chodź, klikniemy, chodź, klikniemy, chodź, klikniemy!
O. Siema!
Dobra.
Dobra, pchaj, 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 to masz haj, to pchaj to. Znowu ja, naprawdę. Ty, on ma dynamit! O co chodzi? <laughs> Mnie też chwycił za jądro.
Ej, yo, dobra.
Chłopaki, co zawiodło?
Koniec gry. Koniec gry już prawie.
Nie! Nie, włóż płytki elektryczne, otwórz łazy do laboratorium.
Zróbmy to. Tak. Dobra, to najpierw te płytki. Tylko że nie wzięliśmy tych płytek, dwa.
Jakich płytek?
No, jeszcze nie.
Gdzie są płytki?
No jedna jest na dole.
No, ale dobra, na razie chodźmy z tym dynamitem, bo był dynamit w jednym miejscu.
Tak? To dawać. Dynamitu, skurbitu.
Dynamit był chyba... Ja wiem, gdzie jest dynamit chyba.
Ja pamiętam, pamiętam, ja pamiętam.
W jakimś miejscu, tak.
Przed naszym yy, place'em tym bezpiecznym.
Tak, tak samo jak pamiętałeś, gdzie jest laboratorium, ty.
W jako jedyny go je znalazłeś.
Dobra, nie, tego nie pamiętałem, ale
Dobra.
Na
tamto
Dobra, to
pierwszym piętrze jest
pamiętałem.
pamiętasz, to dawaj.
napisane. Czy jedziesz na pierwsze piętro? Pierwsze piętro.
Tak, tak, spokojnie, spokojnie, serio, ja
Tak, to powinno być na...
I teraz potwór wchodzi do windy, rozwala
wiem.
Jeżeli ja dobrze pamiętam, to było na lewo od naszych drzwi.
nas trzech i umieramy.
To było tak, tam i prosto.
No, też mi się tak kojarzy.
Tu o, a nie, to otwarte.
Nie.
No i chuj, gdzieś tu było.
Aha, no dobra, no to wszystko wiemy.
<laughs> No kojarzyłem tak to, no jestem t***lem.
Dzięki.
Wróćcie się do windy do laboratorium. Jest, tutaj są te drzwi.
Titu, titu, daj mi ku... dynamitu. Serio? Ja inaczej to pamiętałem.
A Iwan znalazł Czy nie? Tutaj są te drzwi.
A, dobra, to ja inaczej to pamiętałem. No i co teraz? O kur...
Uwaga!
Chowam się!
Doliło.
Ojciec poleciał!
No i tutaj szukamy chyba płytki, bo tylko jednej płytki nam brakuje do szczęścia.
No.
To jest jakieś przełączniki. Weźmy kliknijmy na cztery.
Na te, w tym samym momencie.
O...
Gotowy?
O! Uciekaj!
Nie!
Ale tu był ten Cuphead.
Macie, dawaj.
Spokojnie.
No i G. Co?
O kurwa! To był zły pomysł!
O, w dupę.
Macie, któryś z was niech to weźmie.
Otwórz wyjście na teren. O, w dupę. Mam książkę. Ja myślę, że to nie o ten teren chodzi.
Wymagany kurwa panel.
Ja myślę, że to nie o...
Wymagany... Nie, to jest tu! Zobacz! Zobacz!
A, rzeczywiście. Ale płytki są z drugiej strony, Imo.
No i mamy płytę.
Tam o.
Ale płytkę jedną mamy. Jedna płytka.
No to jeszcze jedną potrzebujemy.
Jedna płytka jest na dole, no.
Imo, ona będzie tu. Słyszycie? Potwory przeszły tam, więc ona musi być tu. Tam jest ta głowa.
Gdzie tam?
Tam z lewej, za tobą.
A tu dziewczyna nasza jest, halo, siema.
Dobra, chodźcie zapisać, zapiszcie, zapiszcie.
E, baby girl. Dawajcie, dawaj, dawaj, chodź.
Planujesz wejść do aneksu. Tak. Wiesz, byli przetojni, podobni do ciebie. Wielu z nich tam poszło, ale nie widziałem nikogo, kto by stamtąd wrócił. Chociaż wydajesz się inny. Mimo wszystko uważaj tam. No to zajebiście.
Dobra, będę uważał. Dawaj terminal.
Coś otworzyłem.
Dawaj terminal, zapiszmy.
O, przepraszam.
Ja dole, ty wszystko im pootwierałeś.
O kur...
I coś tu sapie, czy mi się wydaje.
O, światło jest, git jest. Coś tu sapało, no.
Światło, Swietlana przyszłość.
Dobra, szukamy płytek.
Dobra, radio ten wziął, więc już połowa jest. Zbadaj teren, zbadaj aneks.
Nie udało się otworzyć, muszą być wszyscy w pobliżu.
Mam. Czyli może być tutaj.
Potwory! Halo!
Wiedziałem, że tutaj coś będzie.
O, siemanko! O!
O chuj. Co to za gladiator? O kurwensyn.
Nie wygląda na miłego, chodźmy w drugie.
Zdecydowanie nie wygląda, kolegę nam zmiażdżył.
Dobra?
Zamknięte z drugiej strony.
Czyli musimy tam, no to...
Tak, trzeba iść tam, ale sprawa wygląda trochę gorzej niż się wydaje.
On tam jest?
O k***a, jest dość blisko.
O, się zesrałem.
O. Poszedł, a ten się w***ał.
Mateo nie żyje.
Zrespimy go.
Ja ale, ale jumpscare.
Siema. Bydlak, bydlak trochę, nie?
No, no, spróbujmy jeszcze raz.
O ku... Ja dole. Pana mm, nie fajnie. Not funny, funny. Dobra, tu wiem, co już trzeba zrobić. Ale k***a, komodo j***ny. O mój Boże. Tato, pomóż mi. Ginę tu. Panowie, ja mam kapsułę! Panowie, ja mam tu kapsułę. W tej klasie. Ej, wy tu jesteście?
Jesteśmy, jesteśmy.
A gdzie ten p pies?
Pepie?
T P P pies.
O, wiesz jaki jest gorszy problem? Że on sobie otwiera drzwi. Dawaj, dawaj, dawaj. O, P P S, ja p***dolę. On tu wejdzie. On... A nie potrafi, ty, a przed chwilą otwierał drzwi. P P S. Dobra, ja idę od boczku, od boczku go zrobię.
Dobra, Iwan. Dobra, chłopaki, i odwra... Ty k*** debilu je...
<laughs>
Dobra, dobra, dobra.
Iwan, idź, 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 idź.
Nie zamknął, nie zamknął!
Otwierać, otwierać!
O, o kurwa. Woda z nędzą. O, a panowie, pomóżcie mi!
Daj.
Ja pier...
Pierdolamy!
Jaki pies! Dobra, no jest Lipton.
Na piętrze gdzieś będzie jak...
No i ma ta.
Ta, to ty się otworzyło, chodźcie, tutaj się otworzyło, no to chodźmy szukać.
To ja otworzyłem.
A, to otworzyło.
Aleluja!
A, złapał krychę.
No to chuj. Co to za jumpy, ty? Gdzie jest ten na komodo?
O.
O kur...
No ty k***a, debilu, po przylazłeś, kurwa!
Chodź tutaj, on cię tu nie znajdzie. To ciućmuk jest.
Ale on był na dworzu już! Mogliśmy go mieć z głowy. To musiałeś przyjść i zacząć gadać.
Mamy wolny środek.
Ty, gdzie on jest? On jest na dworze?
Potrzebujemy jednej kapsuły.
Ej, on jest na dworze?
Tak.
Aha, czyli graliście gierkę właściwie beze mnie. Co się stało?
No, zaraz ci powiem, tylko czekam, aż przyjdzie drugi. Dobra, uwaga!
No.
Wyszedł na zewnątrz, bo to jest kolejny etap. Została przeniesiona do naprawy, a gość jest za drzwiami.
O, i oko od razu przed mordą.
O kurwa.
My musimy iść chyba w przeciwnym
Ej, ale to...
Dobra, ja go luruję, tym, dawaj go.
kierunku.
Ty kurwo! Ty kurwo!
Teczka pane w ciebie. Co to k***a jest?
E, Iwan.
Dobra.
Ja p***dolę.
O kur... Potrzebujemy sp***gan.
O.
Ja, ja wezmę. To jest moja akurat specjalność.
Coś swoja specjalne.
O, Iwan!
Ja.
O.
Ale one nic nie działają na nich.
O.
Lew, ty nie umiesz mić.
O.
Za daleko.
Ale nie można na dystans.
Panowie.
E...
O k***a.
A powiedzieć wam najlepszą część tego?
Ja pierdolę.
A powiedzieć wam najlepszą część tego?
Ty łopatę mam!
Co?
Chcecie najlepszą część tego usłyszeć?
Łopata.
No?
Dawaj.
Musimy tu znaleźć i tam dotaszczyć to.
A, no i spoko. Ej, wykop przedmioty pod drzewami!
Ej, wykop przedmioty. Ja p... ile questów jeszcze? Ta gra ma koniec?
Nie, nie ma końca.
Pomarańczowe liście.
Okś.
Ua!
Ty, jak on tu wejdzie.
A tu jest winda w ogóle jeszcze.
Ej, winda tu jest, bez zasilania.
A, musimy płytkę znaleźć.
Save.
Tutaj, o, save. Ja pierdolę!
<laughs> O! O!
Ja p***dolę, co tu się dzieje? Czemu oni tu wchodzą?
Ty, Iwan, to jest napisane, elektryczna potrzebna do windy znajduje się na pierwszym piętrze aneksu, czyli aneksu tamtego, w którym byliśmy.
Dobra, wracamy.
Nie, oni po prostu się bugują, dobra. Myślałem, że oni tu wchodzą.
To, a, jak to wykopać?
Wrócił, wrócił, wrócił.
Oni lubią skakać przez bramę wszyscy, co?
Guys! Jak to wykopać?
Nie wiem, ale idzie twój friend najlepszy.
Nikt nie idzie.
Nikt nie idzie, słyszeliście to, widzowie?
Macie, ej, weźcie to!
Ty, ale on ma w dupie nas na dworze. Co to?
Baterię weźcie. Jak to wziąć?
Mam.
Jak ty wziąłeś dwie rzeczy?
Bo ja mam małe rzeczy. Bo to masz pokazane, ile slotów ci zajmuje.
A, dobra, ja szukam, ja szukam tych, tych rzeczy, tych rzeczy muszę szukać.
Ej, ale on imo się zbugował. To nie jest to, że on tutaj huntuje, on się zbugował.
To dobrze, to dobrze, to dobrze.
Ale gdzie my mamy k***ać te rzeczy?
No ale...
Tam go atakują, przecież słychać. Halo, gdzie jesteście? Idę do ciebie, Krycha. Nie przejdę do ciebie, Krycha. Gdzie k***a wszyscy są? Gdzie jest Paj... O, Pajzona widzę.
No mówię ci, chodź ze mną, bo musisz mi te przedmioty nosić.
Idę.
Za tobą je łopie.
Ale ja nie mogę już, już mam... Już mam wszystkie te...
No chodź tu, a nie uciekasz dalej, w lewo!
Ale Krycha żyje.
A, Krycha żyje.
No ja wiedziałem, że tu jesteś, ale ja w ten. To trzeba otworzyć to chyba jakoś. Ej, jak to się... Kurwa. Bo nie wiem, gdzie to się otwiera. Da się to otworzyć? Da się. Dobra.
Ej, wy... Ja potrzebuję tego.
Tracisz, nie traci.
Dawaj, niesiemy. Ej, stary, bo ja nie wiem, gdzie ja mam te rzeczy odkładać, wszystkie, co Pajzon zbiera.
Ale k***asz wraca. A dobra, nie wraca jednak.
No, zastosuj znalezione rzeczy do żółtego samochodu, żółty k***a, samochód.
On jest zbugowany. Gdzie są k***a żółte samochody?
Ale musisz wykopać najpierw wszystkie z wszystkich pomarańczowych. A tam masz pomarańczowe wewnątrz, byłeś?
Ja p***dolę, gdzie jest żółty samochód? I need żółty samochód. Gdzie jest żółty samochód? Nie ma, nie ma, mam to w dupie, tak szczerze. Nie ma żółty samochód. Zanieś rzeczy do żółtego samochodu. Gdzie jest k***a ten żółty samochód? Dobra.
O, dobra, za mną, za mną, za mną, za mną.
Jestem, wiem, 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 już wiem gdzie. O ku... O.
No siema, tu idziemy.
Patrz, to otworzyliśmy.
Otworzyliście, dobra.
E, auto, auto jest żółte na dworze.
Nie ma, nie ma, stary, przeszedłem cały dwór.
Jest, tutaj jest.
A tu
Tutaj jest.
Jest, tutaj jest.
jest! Ja dola, ja chodziłem wokół mapy.
No. Ja robię progresik teraz. Progresik, progresik. Widzisz?
Patrz.
To jest ten żółty samochód.
No.
Chyba.
No chyba, <laughs> chyba, dzięki!
Raczej o to chodzi.
Raczej tak, no bo nie ma innego żółtego, patrzyłem.
Dobra, tędy. Dawać, dawać, dawać. Nie zastanawiać się, k***a.
Ej, czy te gagatki mogą tu wskoczyć, myślicie?
E, pewnie ta, no ale...
O, w dupę.
O, tu można otworzyć mapę chyba.
Uuu!
Otworzyłem bramę na drugą stronę.
Dobra, dobra.
Pobrałem mapę.
Dobra, no i dawać tutaj, dawać, nie zastanawiać się, k***a.
Schodzimy na dół. O. Jest chyba
To jest to, to jest
O.
siedlisko jego.
to, my byliśmy na dachu tu.
Ta, o ciulu złoty.
O, pierwsze zwłoki astronauty, miejsce... A, tutaj trzeba przyjść te zwłoki jego, kurwa mać!
Jap.
Ta, a tu jest, patrzcie co, patrzcie co jest w rogu.
Jap.
Ja pierdolę.
Wraca, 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 wraca!
Uhuhuhu. Ale z której on wraca?
Ile rzeczy, kurwa.
O, o nie wlał!
O!
Ja dole.
Ja pierdolę, jak ja widzę, ile tu jest uzupełniania, to aż chcę usiądę.
Wrócił ten kiep. Ten kiep. <laughs> O!
O!
O chuj. A F. Ty kurwo, ty! Lachonie. Zbugował się i przeleciał. Ja dole, amazing. Co tu się k***a dzieje? No po prostu nie dowierzam. Ja dole, no k***wa, z***any flecie. Sicha. Sipędraka soczystego.
Żyjesz jako jedyny, Iwan, jak coś.
Espa tam miałeś jako jeden żyje.
A. Siema.
Ile po to Ruska?
No nie wiedziałem, że się wywaliliście wszyscy.
Yy, dobra, dobra, chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra, panowie, ja bym chciał powiedzieć wam tak, chodźcie do mnie.
Tylko tu! Tu!
A my tu byliśmy, to jest główny dom, ten, to pomieszczenie.
Tu, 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 tu! Ja mam! Ale wywaliłem rzeczy wszystkie.
No to chodź.
Szy, wszystkie rzeczy wywaliłem.
No to chodź, a co ty tu masz w ogóle? Książkę i dwie baterie.
Książkę i dwa te wyciągnięte przez Mattyniu.
Poczekaj, to ja zostawię.
No dawaj.
Ej, Mati, weź tę ksi- książkę i baterię.
Daj, ja wezmę.
Ja mam zwłoki.
Mam, mam.
Dawajcie, ustawimy tego astronautę i jazda.
Na pięterko, na pięterko.
Zuhause.
I, u, i, u.
Zuhause, machę. Mam ciarki, mam ciarki. O, jeszcze większe mam. O ku... Ci mam dać zwłoki. Ej, dobra, gdzie ja mam dać te zwłoki? No na pewno tu, ja... Ty śmieciu. Gdzie ja mam dać te... Ja dole, no przecież to jest amazing. Ten z tej, ten z tamtej.
Sam żyjesz jak coś.
Okej.
Ja pierdolę.
O Boże.
Dobra, widzowie. Ciężka batalia była.
Idź sobie baterię. Nie, przesada z tym szponcicielem, co atakuje.
Ale szponciciel, no powiem tak, no nie był zbyt przyjemny.
Na plecach samochodu są takie, jest takich pięć wypustek, trzeba pięć baterii wsadzić, czyli trzeba wykopać
Dobra. A, dobra.
No tak, to trzeba
To
wszystkie baterie.
kopać łopatą, to na spokojnie.
wsadzimy. Dobra, panowie, na dzisiaj koniec. Zrobimy to innym razem. A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i siema!
Pa, pa.